Recording.
Jedziemy. Także umiłowani moi, zjeżdżamy z góry. I jak się ta góra nazywa?
Co to?
Bezmiechowa, lotnisko szybowcowe Bezmiechowa Górna.
Bezmiechowa Górna, lotnisko szybowcowe, także wjechać wjechałem, a czy zjadę? Jadę tutaj za kolegą. Mati, jedź przede mną.
Aha.
Będziesz naszą anteną.
Mogę cię prosić. Bądź naszym łącznościowcem.
Będę łącznikiem.
Łącznikiem, łącznościowcem, naszym kablem.
Co to?
Że jedziemy, zobaczymy, jak to będzie.
Pięknie. O, Landek.
Uff.
Pięknie. Uwaga, samochód.
Kurwa, jeszcze samochody.
Robimy zjazd, podejście drugie.
Waszym to już jest piąte, nie?
Zjazd.
Czy czwarte?
Nie, to jest nasze podejście drugie do zjazdu.
Jak drugie?
No zjeżdżamy drugi raz tutaj. Pierwszy raz rok temu, a drugi raz dzisiaj.
No, a potem jak jechałem jeszcze z tobą na górę, to odstawiałeś Suzuki.
A, no.
Jeszcze CBR.
A, no to mówię, że to już któryś tam raz z rzędu zjazd.
Ale to było nieoficjalne, to było techniczne, a to sobie takie oficjalne.
A.
Ma takie odcałościowe.
Unofficial.
Strach, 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 strach.
Oj, zapomniałem, że muszę go zagrzać. <laughs>
No, z górki to się raczej nie zagrzeje.
No nie, no silnik chodzi, to się zagrzeje chyba.
Oj, nie Varadero. Varadero się zagrzewa tylko pod górę stromą i wilgotną.
Tak, a ty masz tam ten. Zaraz tu się zaczyna, nie? To jazda. Dobra, skupimy się.
O, ale pięknie. Ale pięknie, no. O. Czy może być, to jest jedno z najpiękniejszych miejsc w Polsce.
No, widok jest zajebisty, ale ja się nie skupię na widoku, tylko na tym, na tej pieprzonej ście...
No, tutaj...
Tutaj jest ten zakręt, nie?
Tak, to ten zakręt. A dokładnie ta prosta po tym zakręcie w sumie.
Ta prosta. Ten zakręt jeszcze nie? Tam ta prosta z zakrętem.
Ten prosty zakręt, tak?
Ta prosta po tym zakręcie.
To i to jest rzeczywiście ściąga, czuję, teraz już czuję.
Jest, no.
Teraz zwalniamy, bo jedzie pick-up.
Ale to bardziej chodzi o to, że jak ktoś nie wie i tak jedzie, to wtedy to tak działa.
Nie, nic nie. Ten, jak przyhamowałem, normalnie jechałem.
Byś kuź baranie. Przepraszam, że tak mówię.
Tato jest, tato jest, wszyscy są. Juhu! Także umiłowani moi... Uff, udało się, udało... A czy jest, no nie wiadomo jeszcze, bo jeszcze jeden zakręt, tak? A muszę się tutaj trochę bliżej podjechać.
Bo tak przerywa. Przez to, że tak oddaliłem się.
No, oddaliłem się, oddaliłem, ale już jest lepiej. Tutaj coś, to jest coś niemożliwego, tutaj coś musi być, to nie jest sama droga. Bo droga moim zdaniem jest dobra, to jest coś, żyła wodna albo kurwa jakieś zakłócenie geofizyczne, no nie wiem, no.
Ale tam jest.
O, szybowiec.
<laughs> No to nie.
O, dzisiaj nie ruchamy, kuźwa, bo bociany latają.
O, tam są.
Oj, tata, uważaj.
Uwaga, auto, auto, auto.
Dzisiaj zostaje ręka.
Ręka nie granat, chuja nie urwie, tak, pamiętajcie.
<laughs>
No i ten odcinek w tym właśnie wydaniu będzie tylko dla dorosłych.
Jak to mówił, jak to mawiał święty Łukasz, ręką chuja nie oszukasz.
<laughs> Amen! <laughs>
<laughs> O, w porządku.
Ale boją się nasz motocyklistów.
Dziękuję. <laughs> Ojejku, ale wesoło.
<laughs>
Oj, to tata.
Ojejku.
Także moja umiłowana żono, nie słuchaj swojego durnego męża, bo to są tylko męskie żarty, pamiętajcie o tym. Dzieci, pamiętajcie o tym. To są tylko durne męskie żarty.
To będzie wyciszyć, wyciąć dźwięki, zostawić tylko obraz.
Wypipkować trzeba będzie. Tylko jakieś pipki trzeba znaleźć.
No to co to jakaś wersja dla dorosłych, same pipki.
Byle nie suche, tata.
To nie suche, tak.
Chwilę, chwilę, chwilę. Teraz na pewno w tamtą?
Moje.
Tak.
Tak. Jedziemy teraz dalej, do Leszka.
Przyjechaliśmy z lewej, ale jedziemy dalej przecież.
Przyjechaliśmy z lewej, jedziemy do Leszka. Do Leszka. Pieska Leszka.
O panie.
Aha, to my jedziemy, no dobra. Bo stamtąd jechaliśmy.
Tak, my jedziemy dalej.
A. No dobra, a taty nie ma?
Weź mnie nie strasz. O, też sztormiaczek.
Jedzie, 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 jedzie.
Jedzie, tak by nie zwolnił.
O, taki jak taty pojechał.
No.
No.
A to był jakiś z LEDami.
Mati, wyskakuj z oszczędności, chyba poszukamy takiego nowego. <laughs>
Jezu, nie no tata, to ja bym nie wiem, ile musiał wyskoczyć.
Sprzedawaj MacBooka, iPhone'a i wszystko.
To ja bym musiał tata się schylać po te mydło jednak.
<laughs>
Oj tam! Chwila strachu i...
Potem jak tata będę iść na stojąco?
No, już wiem, dlaczego wszyscy na tych drogich motocyklach jeżdżą na stojąco.
Właśnie, to nie siądziesz.
<laughs>
Odkryłeś tajemnicę.
Bo ich dupy bolą, kuźwa.
Tak.
A nie dlatego, że tak, kuźwa, jest modniej i wygodnie, tylko że kuźwa.
Kieszenia. Prawda.
No. <laughs> No to rzeczywiście. I tak, umiłowani moi, tym optymistycznym akcentem kończę tego vloga. Trzymajcie się ciepło. Do następnych. Pa!